No i kochani, zobaczcie, tyle udało mi się dzisiaj nazbierać koło sadku. Już wam nie, nie nagrywałam, jak ich wyjmuję, bo cały czas strzela ta armatka hukowa na ptaki. To już nie chciałam was denerwować, żebyście tego nie słuchali. No i takie były piękne sztuki dzisiaj. Takie są najlepsze. A już tam kilka dni nie byłam. Te są jakieś takie inne. Kolor trochę ciemniejszy. Ale też i duże się znalazły. No to pójdą na suszenie. Ten jaki piękny. Już nie będę ich wyjmować. Ale te jakie. No wszystkie piękne. A tu mi towarzyszą koty. Dwa małe. I ten kocica. O, idzie. Cycka jeszcze będzie doił. Taki duży. Już wszystko je. O, cycka doi. Jeszcze się do matki przytula. A ten nie. Ten leży. Prawdziweczek. Jest i drugi. Od tego musiało się zacząć. Wow. Ale ładne. Sztuka. O, jak. Jaki cudny. A widać, że ktoś tu był. Patrzcie. Jaki piękny. I maluszek.
Piękny maluszek. O kurde. Tam widzę jakiego wielkiego. Jakaś tu mucha mi tu lata. Patrzcie, jaki wielki. Noga, powiem wam, że twarda. Ale czy będzie zdrowy, nie wiadomo. Zobaczymy. Niestety. Robaczywy. Ale maluszek zdrowy. On siedzi. O, i mamy dwa strzały. Jeszcze ktoś drugi strzela. I zobaczcie. Jaki piękny. W słoneczku. Jest i drugi. Słabo widać w tym słońcu. Jest i kolejny brązowiutki. Ale cudne. I kolejny maluszek piękny. Jest jakiś kozaczek. No i przeoczyłabym ciebie, kolego. Dobrze, że się wróciłam. Powinien być drugi też koło ciebie. Jest drugi. Jeszcze jaki ukryty.
No jaki nos długi. O, konkretny. Sztuka ładna. Jaki bielutki. No i kochani, jeszcze łowianeczkę udało się nazbierać. No te kozaczki mamy koło kamienia. Też wam nie nagrywałam, bo tam strzelała ta armatka. I te piękne prawuski. A tamten platonik już poszedł do teściowej. Już obiera nawet. No to dobra, kochani. Do następnego. I zobaczcie, ile brat nazbierał prawusów. Znów. Tak wam wszystkiego nie nagrywam, co on zbiera. Ale naprawdę. Ale sztuki. Piękne, ten jaki brązowiutki. Tamten jaki. Ale cudne. Malutki chwile. Piękne. Ten to ma miejsca. Ale nikomu nie powie, gdzie ma miejsca. Nie można go zaobserwować. O, tu ślimak. Trzeba go jakoś wyśledzić, ale on jest cwany. Nie da się go wyśledzić. Samochód gdzie indziej stawia, gdzie indziej chodzi. Piękne sztuki.